Mamy tu kawałek wzoru murłaty. Tu jest siodełka na belki stropowe. Proszę bardzo, a tu mamy gniazdo do zamka kurpiowskiego. Za chwilę pokażę, jak to robię. O, tutaj już taki ładny ostatek. Następna stropóweczka. To będzie taki pokazowy. Także za chwilę pokażę, jak to wyciąć. Tak wygląda zamek kurpiowski w krokwi. Teraz będę przykładał. Pasuje idealnie. Tak samo ten, jak i kolejne. Siedzi sztywno. Nic nie trzeba robić. Dziękuję. Tak to wygląda. A tu o taka krokiewka ładna, rzeźbiona.
Proszę bardzo. Tak to wygląda. Tu. Proszę bardzo. Sztywno. Pasuje, pasuje. Kąty akurat już nie musiałem nawet sprawdzać. No już jednak trochę z tym siedzę. Pozdrawiam.